Jak tutaj powiedziałem, to taki był mecz przeciwko Korei, przeciwko własnym słabościom, które no, kosztowały nas już w tym turnieju bardzo dużo. I to był mecz o zostanie w ogóle w tym turnieju, można tak powiedzieć, liczenie się w ogóle, nie wyjechanie za wcześnie do domu i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że po prostu ten mecz no, odpowiedział na parę pytań takich, które były non-stop gdzieś tam wisiały w powietrzu. Czy ten zespół w ogóle jest w stanie w tak zwanych krytycznych sytuacjach wydostać się z kłopotów, czy nie. Dzisiaj się na szczęście wydostały i być może jest to pierwszy krok na nowej drodze. Jak dalej grać? I ciężko jest w tej chwili nagle zmieniać to, co się robiło przez 2 miesiące, ale ja o Karolinie pamiętałem cały czas, bo wreszcie to ona była jedną z bohaterek Grand Prix, gdzie grała prawie do omdlenia aż. I dzisiaj nie zawiodła ona, no ale szczególnie przestawienie Małgośki Glinkę na pozycję atakującej jednak wniosło dużo więcej niż gra jej na takim pozornym przyjęciu i z Asią Kaczor również na boisku, która dzisiaj akurat nie była w formie i zeszła po pierwszym secie. Natomiast dzisiaj zobaczyliśmy z powrotem chyba parę lat niewidzianą Glinkę, o tak można powiedzieć, bo to ona dzisiaj ten mecz pociągnęła.